Projekt dotyczący przebudowy systemu drogowego w Rumi i w Redzie został już zakończony. Teraz kierowcy oficjalnie mogą korzystać z nowego połączenia drogowego. Na ulicy Gniewowskiej zlikwidowano przejazd kolejowy i utworzono rondo.
Przy okazji dwa wiadukty, przejście dla pieszych podziemne pod torami kolejowymi. Jak tutaj widzimy, już nie ma tych szlabanów.
Przygotowania do realizacji projektu trwały kilka lat, natomiast budowę rozpoczęto we wrześniu 2010 roku.
Samo przygotowanie projektu trwało bardzo długo, wiele lat, to można powiedzieć przez trzy kadencje, prawie to się ciągnęło. No ale dlatego, że to był olbrzymi projekt, też związany z tym, że robimy na styku z koleją, z PKP. Wszyscy ci, którzy mieli kiedykolwiek do czynienia z PKP, to wiedzą, jak jest to trudna instytucja w tych takich urzędowych sprawach. Najtrudniejsze były te wszystkie uzgodnienia, budowa tych wiaduktów, uzgodnienie tego i tak dalej.
Liderem projektu jest powiat wejherowski. Pozostali uczestnicy to Reda, Rumia, Zarząd Drogowy dla Powiatu Puckiego i Wejherowskiego oraz Urząd Marszałkowski.
Dzięki temu partnerstwu, swoistemu partnerstwu samorządu powiatowego z Wejherowa, pani burmistrz Rumi, pana burmistrza Redy, no oczywiście przy wsparciu marszałka województwa. Dzisiaj ja mogę być z tego wielkiego projektu, przecież przekraczającego ponad 50 milionów złotych swojej wartości, być po prostu dumny.
Całkowity koszt projektu to ponad 58 milionów, z czego 65% kosztów pochodzi z Europejskiego Funduszu Rozwoju Regionalnego.